Hejka moi kochani, z tej strony Roksana i w tym odcinku chciałabym polecić takie dwa kanały. Jeden kanał to moje IBFF, a drugi to taki to kolegi z grupy takiej, więc zapraszam do oglądania. A linki podam wam w opisie albo w komentarzach, albo w komentarzach. I pierwszy kanał to jest Wiktoria Michalak. Bardzo spoko kanał i fajne filmiki ma. Poczekajcie chwilę. I ma spoko filmy, więc wpadajcie do niej. Przepraszam, ale mi się trochę czasami zacina telefon, bo mam już rok ten telefon. Poczekajcie. Tylko. I tak, tutaj ma playlisty. Fajne nawet. Kanały. O, Seba. Konopski i tak dalej. I tak. Informacje, jak jest? Tu macie informacje o niej. No. I tak. Zachęcam Was do zasubskrybowania jej kanału. Ma dopiero 19 subskrypcji. I no. Jest bardzo spoko osoba. A drugi kanał to jest Żelek i ma dopiero 3 subskrypcje, więc wpadać do niego. Jest spoko, spoko osoba. I tak. Zachęcam Was do zasubskrybowania jego kanału. I tak. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ma super filmy. I tak, jak tutaj widać kamerzystę i tu. Więc zapraszam do zasubskrybowania tych dwóch osób, a ja się z wami żegnam. To pa pa!